Siemaneczko, z tej strony ChadPlayer i witam ponownie w Gungame'ach. W jednym Gungame'ie tym razem zagramy sobie jeden z nowego D L C, raczej z nowego D L C, właściwie to było pierwsze D L C do e, Ghosts o nazwie Onslought. E, ja będę starał się tutaj coś dla was zdziałać. E, przyznam szczerze, że to jest najmniej przeze mnie lubiana mapa z całego Onslaughta. Jak na razie mamy dostępne w ogóle tylko gungame'y na Onslought, nie można jeszcze grać w Test Devastation. Nie wiem dlaczego. I... Kurna się ten gościu tam musiał tak głupio przykitrać na sam początek. Chciałem tutaj kogoś usłyszeć, dlatego się przytkałem. Może dziwicie się, że em, gram na, na tych nowych mapach, ponieważ zarzekałem się, że nie będę kupował em, w ogóle <laughs> Season Passa ani nic, żadnych dodatków do Ghosts. Ale jednak znalazłem fajnego deala. Otóż e, jedna ze stron sprzedających e, kody na P S N-a e, miała ofertę, w której sprzedawali całego Season Passa za em, pół ceny. Czyli zapłaciłem za niego bodajże osiemnaście funtów, więc e, tutaj no wiele się nie zastanawiałem, po prostu wziąłem. Mamy dwa dostępne mapaki, na których chętnie sobie pogram, tym bardziej, że Forever również je ma, więc mam z kim grać. I leżeć proszę, leżeć. I no, zarzekałem się, ale jednak mam. Więc y, spodziewajcie się przez najbliższe kilka dni, że pojawią się jeszcze jakieś gameplaye. Niekoniecznie same to będą gungame'y, chociaż to mi się tak y, szczerze powiedziawszy na sam początek, gdy nie znam map, najwygodniej gra. Masakra, jeszcze go nie zabiłem. Dobra, uciekamy stąd. Więc może na początek zagramy kilka gungame'ów, potem się e, pewnie pojawi jakiś team deathmatchek, może e, kill confirmed, dominacja, coś w tym stylu. Ktoś mnie goni chyba. Jest. Dobra, wychodzimy na prowadzenie teraz, mam siedem. Tutaj w ogóle taki element trochę jak z Battlefielda, te przechodzenie przez bramki i wtedy e, piszczą. Można zostać łatwo wykrytym. Gościu tutaj, nie wiem, wybrał się na przejażdżkę, kurna, tą ciuchcią. Oj, oj, tam jakiś skampiony gościu w rogu siedział. Na początku go nie zauważyłem. Teraz go jednak dostrzegłem.
Coś go tam trafiłem, ale niewystarczająco. <laughs> To był jeszcze ten chyba, którego e, zahaczyłem tą e, bazuką, no. Dobra, to jest najgorsza broń, e, jakiej zawsze nie mogę się pozbyć. Szlak, zbili mi go, zabili mi go. No nie. No i tutaj się zatkałem, już mnie o dwa kile wyprzedzili. Jest! Pozbyłem się, pozbyłem się, elegancko. Wyjdźmy sobie tutaj na górę z tą snajperką, karabinkiem, czy co to jest? Nie, tędy go nie dojrzę. Jest! Elegancko. Tego się tylko chciałem pozbyć. A że mamy jeszcze okazję tutaj z góry, to wykorzystamy. Jezu! Ktoś w środku? Nie. Słyszałem dreptanie koło siebie. Dobra, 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 dobra. trzynaście czternaście. Kurna, mam małą szansę na zwycięstwo. Jezu, cały magazynek. Dobra. Cofłem gościa, to był ten, który prowadził. <laughs> Jest, pięknie. Gdzieś tu strzelają? Pięknie, pięknie, pięknie. Dobra, chciałbym kogoś usłyszeć. Musimy utrzymać ciszę. Pozbyłem się snajpery i mamy podwójny rewolwer. Prowadzę, prowadzę, jestem na prowadzeniu o jeden. Przed chwilą się gościu musiał cofnąć. Aj, mnie zdjął. Dobrze. Mam szansę, mam dość, dość dużą szansę na zwycięstwo. Teraz jej tylko nie zaprzepaścić i będzie, będzie pięknie. Oj, kurczę, tramwaj mi zasłonił. Tramwaj, <laughs> o nie, głupi tramwaj. I porówno z kimś mam teraz. Jest! I to chyba tego, który był na drugim miejscu. Czy tam na ex aequo na pierwszym ze mną. Thousand Prince dziewięć. Dobra, więc to była rozgrywka z Bayview. Miło było was znowu zobaczyć w e, Gungame'ie. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, zostawcie proszę lajka e, i komentujcie. Tymczasem zobaczymy się wkrótce w kolejnych gameplayach. Trzymajcie się do następnego razu i pa pa!